Dzień dobry, dzień dobry, 8 rano i czas rozpocząć piękny, kolejny dzień. No, Piotrek już pływa z samego rana. Proszę. <laughs> Pod słońce, co prawda, ale wierzcie mi, że to on. Pomacha nam teraz. O, widzicie, to on. Dzisiaj dużo więcej ludzi, ponieważ początek weekendu, piątek mamy, proszę. Plażują chłopaki w wodzie, a ja słyszę, że tutaj jakaś małpka jest. Pokażę wam małpkę w Chorwacji. Proszę państwa, uwaga, uwaga. Spójrzcie na drzewo.
I masz figa.
Jest małpeczka.
<laughs>
<laughs> Zrywa figi.
I masz figa i masz jeść.
Dobre są. Bardzo smaczne, dobre do jedzenia.
Figi przymorza.
Tylko takie naciskajcie, sprawdzajcie, czy one po prostu są miękkie. Jeżeli figa jest twarda, to nie. To się nie nadaje. Także dzisiaj totalny chill out tutaj, proszę państwa. Tak, Nukusia? Nukusia, dzisiaj w apartamencie zostajemy. Tak, totalnie będziemy chillować. Grill, pizza, takie rzeczy. Nie, ojciec?
Tak.
No, chcemy wykorzystać dzień maksymalnie, ponieważ jutro ma padać deszcz.
I masz grilla, i masz woda, i masz tego.
Już właściwie o 23, także nigdzie się nie wybieramy. Ale czego chcieć więcej? Tak pięknie tutaj jest.
A więc tak, Izabelcia się tu smaży. Już brązowiutka.
Nie, jeszcze tak nie.
Ty
Będę mówić, że nie jestem opalona.
przyjedziesz jak czekoladka z tej Chorwacji. Tak, tak.
Już ktoś pisał, że się nie opaliliśmy, że jesteśmy bladzi. Chyba Michał Ujma.
Jak przyjedziemy, to po tych wakacjach będę mówił do ciebie Nutella.
<laughs> Nutella!
<laughs> No Bella Nutella. <laughs> Już taka brązowiutka jak Nutella.
Jasne. Ale będzie może widać, że byłam w Chorwacji.
Tak, być brązowa i słodka jak Nutella. Bella Nutella. Bo teraz przyjedziemy do domu i ja będę mówił ten Nutella, idziemy.
Jaki pieska. Nutella, idziemy.
Widziałeś pieska Nutellę?
No, wczoraj rozmawialiśmy, że Nutella byśmy nazwali.
A no tak.
No.
No.
Aleks to wymyślił.
Chłopaki w wodzie pływają.
Ale jest mega gorąco, 32 stopnie.
A co, Izabel, my też chyba idziemy popływać, co?
No.
Bo chyba tak praszy, że nie da się wytrzymać.
Idziemy. Fajnie się leży, ale idziemy. Jak ty to mówisz? Kupaju.
Kupać, pokupać. Jak to Chorwaci mówią, idziemy pokupać.
No tak.
No. Będziemy kupać ile wlezie.
Piotrek.
<laughs> Kto wie, może znajdziemy jakąś muszelkę, to będzie można pokupać.
Dobra, ruszamy, bo ty to...
<laughs> I trzeba powiedzieć, jaki plan mamy na dziś.
Już mówiłam, że zostajemy.
Chłopakom.
A chłopakom nie mówiłam. No, chłopakom zaraz powiemy.
I to jest właśnie minus tej miejscówki, powiem wam. Nigdzie się stąd nie chce człowiek ruszyć, nigdzie. Wczoraj byliśmy na Orebiczu i dzisiaj stwierdziliśmy, że chyba się nie ruszymy stąd.
Trzeba pogodę dzisiaj wykorzystać maksymalnie, proszę Państwa.
Tak. Ale ty naprawdę jesteś Nutella.
Może tak na nagraniu wygląda.
Nie, naprawdę. A więc tak, nawadniamy się. Bo woda nie nawadnia.
Tak, woda nie nawadnia.
Nie.
Musisz głośno mówić, bo cię nie słychać.
A tutaj są minerały.
I drożdże.
Tak. I drożdże.
I drożdże.
Także wszystko, co potrzeba, jest.
Ale jakie fajne kielichy tutaj są. Willa Plawa. Willa Plawa. A na drugiej co pisze?
Duboka.
Duboko. Mhm.
Także miejscówkę polecamy.
Fajnie. Fajne miejscówka.
Wasze zdrowie. Ziom wypijmy.
No, zdrowie.
Wasze zdrowie.
O. To ja też wypiję.
No to zdrówko.
Także wasze zdrowie. Max sobie tam piwko dolewa. <laughs>
No. Ale nie miał tyle, co tata ma.
Smakuje.
To ja szybciej ogarnę swoje. I miał więcej.
Ty już nie skarż.
<laughs> A ja się tutaj smażę i smaruję się olejkiem. Także pamiętajcie, aby się w to zaopatrzyć, bo to jest bardzo drogie w Chorwacji. Także chociaż pan pisał, że gdzieś tam na promocji było, chyba w Konzumie, ale to w Puli. Nie wiem, bo tutaj nie zauważyłam takich cen. Około 18 euro to kosztuje nawet, więc lepiej kupić sobie po prostu w Polsce i przywieźć. Bo smarować się trzeba, proszę Państwa, żeby się nie spiec. Niebo dzisiaj bezchmurne, więc tym bardziej. Cykada nam się odpaliła właśnie. <laughs> Mówiliśmy, że cisza jest spokój, a głośno teraz tutaj śpiewa.
I na górze beach chickeny latają.
Beach chickeny.
Beach chickeny.
Ale nie ma akurat na ujęciu. Także proszę Państwa, pogoda jest wymarzona, cudowna i tak sobie chillujemy na naszym pięknym, wielkim tarasie. Jest rewelacyjnie. Zaraz Piotrek do nas dołączy. Mewy fruwają. Dwie widzę w tym momencie. Nie pokażę Wam, bo już się natrudziłam, żeby ustawić przed chwilą kamerę, żebyście wszystko widzieli. <laughs> Trochę widzicie plaży prawdopodobnie i nas, ponieważ ciężko ustawić kamerę, obiektyw, nie widząc go. Ucichła totalnie teraz cykada, która się uruchomiła.
Wina?
Popijam wina, tak poproszę. Mocne to wino.
Tutaj doniósł mi właśnie kelner wino, więc bar, beach bar przy morzu.
Tak, to wino z Segetu jest.
Prywatny beach bar. Proszę, bo cię nie słychać.
To wino jest od pani z Segetu, także możecie odwiedzić panią. Bardzo dobre wino.
Tak.
Kopie dobrze.
Wchodzi.
Także polecamy.
Idealnie.
Macie miejscówkę, macie namiary, także możecie tam podjechać. Pani ma sporo. Pani potrzebuje się wyzbyć, bo chce już świeże robić na przyszły rok.
A widzisz. A ty nawet chyba nagrałeś tam u niej.
Także tak. I 3 euro za litra, także cena ok. Jeszcze mamy od pani orzechówkę, ale nie ogarniemy. Iza pije winko, a ja piję piwko.
Piotrek z Maxem piwko. Alex ma koktajl. Wypoczywają w cieniu. Jak tam? Dobrze. Świetnie. Pizza na obiad, taki plan i dzisiaj nigdzie się nie ruszamy. Wybaczcie. Wiemy, że chcecie jakiś vlog wyjazdowy taki, ale nie. Dzisiaj nie postanowiliśmy, że spędzamy czas tutaj, woda, opalanie i po prostu totalny chill out, dlatego że o 23 już ma padać deszcz. No mamy nadzieję, że ten deszcz jednak nie spadnie i sobie rozplanujemy zupełnie inaczej czas. Mam na myśli jutrzejszy dzień, ale wszystko się okaże. Zobaczymy. Tak? Jutro.
Halo!
Hello?
Livia!
Fajnie byłoby tutaj dłużej zostać, ale jeżeli ma nie być pogody, no to słabo dla nas.
No właśnie to jest problem.
To jest problem dla nas ogromny. Ma padać, ma być burza i ma być chłodno ogólnie. No jak dzisiaj jest 34 stopnie prawie, to jutro ma być 22 tylko.
Ale powiem wam, miejscówka mega. Mega.
Miejscówka mega, polecamy w 100%. Macie blisko plaży. No, coś niesamowitego. Wychodzić się nie chce. Także szczególnie z dziećmi.
No nie ma potrzeby. I te leżaki. No mogły być 4 leżaki, ale naprawdę są mega.
Ale dwa wystarczą, wymieniamy się.
Tylko Max się tak zjarał, że...
Tak, tu w cieniu siedzi.
O.
Trzeba się smarować, tak jak mówiłam. Smarujcie się.
Także w pierwszej kolejności każdy myśli, że to jest dobra miejscówka na wypad, żeby jeździć do Medjugorje, czy do Dubrownika, czy na Pelješac, dobrze mówię?
Pelješac, Piotrek, Pelješac.
Pelješac.
Trzeba się smarować.
Ale jak już tu jesteście, to naprawdę wam szkoda tego, że jesteście przy samej plaży. W każdej chwili możecie pójść do wody. No jest rewelacja. I jeszcze macie figi pod nosem, także...
Mhm. No tak, to jest takie fajne, świetne. Naprawdę.
Iza już pokazywała, że nazrywałem cały ten, nazrywałem już fig, miskę.
Ciasto zrobiłam. Miskę.
Także będzie kolejne ciasto.
Mhm. Wieczorem będzie pieczenie się odbywać. Na pewno to zobaczycie.
Jednego, co mi tutaj brakuje, że nie ma nigdzie, nie pisze ten bot island. Ten, że chciałem wypożyczyć łódkę, a nie ma gdzie.
Że nie ma łódek do wynajęcia. Mhm. Fajnie by było, jakby były jednak.
I tutaj możecie daleko płynąć, bo jest daleko odznaczenie, dokąd można płynąć, także to też jest super.
Tak, naprawdę daleko można płynąć.
Mhm.
Mhm. No i macie knajpkę obok. <laughs> Sklep spożywczy jest, też nagrywałam. Także takie jakieś zakupy no, na śniadanie można kupić spokojnie. Chlebek pyszny, sprawdzony. On chyba kosztuje euro 40 ten chleb.
No chlebek super. Coś takiego, no.
No, jest bardzo smaczny. To jest taka bagietka polska, no.
Jeszcze pani...
Także to nam bardzo smakuje.
Dobra, jutra. Żywli.
Piotrek zaczepia.
Tak, bo to właściciele ci wszyscy, bo to cała ekipa ich tam jest.
Ale on wcześniej szedł, ten sam.
Tak?
<laughs> No.
A to nie widziałem. Ja widziałem tego drugiego. Bo tam byliśmy u nich z Maxem, to oni nas częstowali rakiją,
A piliście?
fantą. Ja piłem rakiję, a Max tylko fantę.
Piłeś, tak?
Tak, tak.
Mhm. To fajnie.
Jakoś nie omieszkałem odmówić.
No ty i odmówić, kurczę. <laughs> To by było niemożliwe wręcz.
Ale dzisiaj grzeje.
Mhm. Dzisiaj to jest palnik totalny. Dzisiaj można się opalać śmiało i pływać w morzu. Więc to jest no, raj na ziemi, można powiedzieć. Polecałem miejscówkę, namiary oczywiście. Myślę, że było już w którymś odcinku, a jak nie było, to podam teraz. Iza, proszę wklej tutaj.
A tutaj możemy pozdrowić jeszcze panią, tą co jest Magdalenę, tak?
Magdalena.
Jest...
A nie, Marta, Nick. To pewnie Marta. Bryst.
Także pozdrawiamy Marta, cześć, pozdrawiamy cię.
Tak, pozdrawiamy panią. Cześć, fajnie, że jesteście tutaj 50 km od nas, tak?
Tak, tak, jesteś kawałek od nas, także pozdrawiamy.
Sprawdzałeś. <laughs> Więc bliziutko. Fajnie, fajnie. Tutaj powiem wam, że dojechali Polacy, jest sporo, taka grupa Polaków pływa i teraz się opalają akurat na plaży. Też fajnie.
Tak, przemili państwo z Rybnika, z którymi żeśmy rozmawiali.
Tak.
Też są dom obok, także jest sporo.
Mhm.
No i z dziećmi, no to tutaj jest naprawdę super przyjechać.
Mhm. Dzieci się mogą pluskać, bo mielizna jest. Fajnie tutaj, naprawdę kamyczki. No potem takie
Podoba wam się? No.
fragment później takie zarośla, jak to nazwać, glony.
No jakaś taka trawa, morska trawa, no.
Taka trawa morska, no może trawa morska jest.
Ale tak jak nurkowałem, to ładnie to wygląda, że ten, no.
Ale to już na głębokiej, ładnie. Nagrałeś.
No coś tam zobaczymy, co wyjdzie.
No wiem, wiem, to wszystko wyjdzie. Ja dlatego mówiłam, że oni by chcieli na pewno odcinek taki, wiesz, wyjazdowy, że gdzieś idziemy, przeżywamy i tak dalej, a dzisiaj będzie totalny chill. Więc muszę się z tym pogodzić, że dzisiaj taki odcinek.
Tak, tak.
<laughs> Chillujemy, po prostu chillujemy.
Nie no szkoda, jak jutro ma padać, to szkoda nam tej pogody.
Szkoda, żeby gdziekolwiek jeździć, tym bardziej, że jest błękitne niebo. Woda lazurowa. Mamy świetną miejscówkę, szkoda.
Także jak to Michał Ujma pisał, że nie jesteśmy opaleni.
Nie wiem, czy mówiłam, jeszcze tylko wspomnę.
No ja się tak za bardzo nie staram opalić.
Chyba będziemy. Ja też nie. Nie zależy mi.
A Iza to będzie Nutella. Także Michał, zobaczysz, przyjedziemy do domu, będę mówił do Izy Nutella.
<laughs> Nie, myślę, że nie. <laughs> Myślę, że nie.
Słodka i czekoladka, mówię ci.
Ale to wino mocne.
Także...
Ale jeszcze <laughs>
<laughs>
drugi kieliszek piję i mówię wam. Kopała, jak ty to mówisz. Ale coś chciałam powiedzieć.
Nie, te wino dobrze kopie.
Już mi się język plącze. Czuję się jak był branki. <laughs> Po raki.
<laughs>
Ale co chciałam jeszcze powiedzieć, że nie mówiliśmy na temat ceny tutaj. Ile kosztuje ten apartament dla 4 osób plus pies?
Nie no, cena jest okej.
W sezonie, w sezonie.
Bo cena wyszła 137 euro za dobę.
Nie 150?
No więcej, bo ale ja miałem tą 24% zniżki.
Jako stały.
Z bookingu. Mhm.
Mhm.
No oni często dają takie różne obniżki. Także to mieliśmy zniżkę i dlatego nas wyszło 137, a tak coś koło 150 przez booking.
Mhm.
I psa można.
Tak, fajnie to jest. Pies tutaj ma wygodę, komfort. Myślę, że teraz po naszym filmie będziecie chcieli tą miejscówkę. <laughs>
Nie no, warto przyjechać. Słuchajcie, no nie macie co się zastanawiać. Cena jest dobra, także możecie tu przyjeżdżać.
Mhm.
Nie musicie nigdzie jechać, macie wakacje, totalne wakacje, totalny wypoczynek.
Kurczę, ale gorąco. Chyba też będę musiała iść zaraz do wody.
Mówiłem, że jest gorąco.
Uff.
Trzeba się schłodzić.
Także wasze zdrowie, kochani.
Pomyśl, czy jeszcze kogoś nie mieliśmy pozdrowić.
Marka Sowińskiego jeszcze pozdrawiam. My.
A ja pozdrawiam Damiana z Gdańska.
Gdańska, no my się musimy wybrać.
Także Damian, pozdrawiamy.
Damian, my w końcu dojedziemy do tego Gdańska. Byliśmy kiedyś, w Gdańsku było super.
Tak.
Miło wspominamy, nawet jechaliśmy tym diabelskim młynem tam w Gdańsku.
Tak. Mhm.
Pamiętasz, muzyczkę klikaliście. Mamy, też nagraliśmy to kiedyś.
Pamiętam, pamiętam.
Więc no, Gdańsk jest piękny. Ja nawet wiem, gdzie chciałabym mieć nocleg, w którym miejscu, ale nie powiem. <laughs>
No i jeszcze stąd chciałem pozdrowić moją kochaną teściowę Ewę. Pozdrawiam. Pozdrawiam mamę.
No to ja pozdrawiam moją teściową i obie mamy.
<laughs>
<laughs> Już taka prywata leci. <laughs> Jeżeli może lecieć prywata na własnym kanale.
No może, no może.
<laughs> Może, nie? No.
Poleciało chłodem.
Ciekawe, co jest mocniejsze, czy to moje wino, czy to twoje piwo?
Twoje wino.
Moje, no czuję.
Ja już czwartego kielicha piję.
Czuję. Mm. Dlatego też nie jedziemy nigdzie, żeby można było się delektować tym wszystkim.
Pięknie, po prostu pięknie.
Pięknie. Widok piękny.
Ale ludzi jest naprawdę dzisiaj dużo.
Ale już się wyrzedziło, przerzedziło, widzę, na obiady poszli zapewne.
Za to widzę dużo głów w wodzie.
No może się pływają więcej. Ja tu powiem wam szczerze, mankamentów nie widzę, oprócz tego, że samochody tu zjeżdżają. No i czasem no, jest tak, że jakiś korek się zrobi, bo nie mogą wyjechać. Wczoraj mieliśmy przygodę. Jak wyjeżdżaliśmy, ale pani nam pomogła, nasza właścicielka tutaj tego apartamentu. Także to było fajne, miłe. No ciasno jest. Dobrze, na razie chyba odstawię, bo czuję, że jest mocno.
Że kopie.
No. I zaraz pójdę spać. <laughs>
<laughs>
Więcej pizzy będzie dla nas.
O!
Alex mówi, że więcej pizzy będzie dla nich.
Taki głos za kurtyn.
No tak, on cały czas jest na nasłuchu. Nic się nie odzywa, ale nasłuchuje. Co oni tu mówią? Czy przypadkiem nie o nim?
To taki nasz dobry duszek.
Tak. Stara dusza, jak to mówił. <laughs>
Zawsze nam mówi, kiedy mamy się zwijać.
O, właśnie słyszycie, samochód podjechał. Deutsch. Parkuje. No i co tam jeszcze powiemy?
Że jest gorąco, trzeba iść do wody.
Że jest gorąco, także kończymy chyba ujęcie na tym. Pogadanka była dość długa. Mam nadzieję, że miła. Dobrze, idę wyłączyć. Wyciągnę ten mikrofon. <laughs>
Jak to dobrze być mikrofonem. A dzisiaj takie typowe plażowanie. Izabela płynie do maksa. Pogoda jest mega. Także. O, robię mijankę.
I proszę, można zrobić chłodnik? Można na urlopie, także będziemy teraz jeść pyszny chłodnik z chlebkiem, ponieważ na pizzę musimy czekać do 17, więc przekąsimy sobie coś smacznego. Dobrze. Fotka, uwaga!
Siema. Czemu nie pływacie? Tak? I tak nie wiem, czy będzie za dobry głos, bo zamaczałem i może być słaby głos. Tak? No to jak mnie słychać, to jest najważniejsze. I teraz robimy zawody. No, już się wygłupiają. Czekajcie, coś słychać?
Jak rodzina cała to pała. I ty, Aleksandruś, teraz. Płyniemy. No, ale z jedną ręką.
A to Aleks już tu.
Siema. Co?
Do łódki aż nie musisz.
Nie?
Nie. Chodź, tata, tu trochę to się nagramy.
Max popłynął.
Max pływa. Dużo ludzi. Chłodniejsza woda. Zdecydowanie. Zaraz od ciebie wezmę. Ojciec goni tyłu rekin. Ale straszą. O kurczę, akurat Max.
Teraz mam
O.
Ale miałeś hardcora, co? Akurat musiała jakaś łódka płynąć.
No.
Teraz jeszcze myśmy przepłynęli, a Max został.
No.
Ale dobrze płynąć w stronę pontona.
Teraz ja zobaczę. Coś nagram. Płyniecie ze mną teraz. Słychać mnie, mam nadzieję. Płynę z jedną ręką. Dzisiaj jest dużo więcej ludzi. Chociaż w sumie teraz już ludzie poszli jakby na obiad. No bo było dużo więcej wcześniej. Chłopaki coś tutaj debatują. Płyniemy do przodu.
Ale woda jest super. Może jest troszkę chłodniejsza niż wczoraj, ponieważ chyba to jest spowodowane tym, że ma być dzisiaj wieczorem ulewa. Ulewa, burza. Także zobaczymy, jak to wszystko będzie. Jeszcze sami nie wiemy, co robić. Mamy tutaj miejscówkę do jutra. Jutro się przenosimy, ale co i jak wszystko się okaże, jutro powiemy. Bo jeżeli będzie padać deszcz, to będzie troszkę kiepsko. Przez kolejne 4 dni ma padać. Także jutro postanowimy. Wszystko zależy, co będzie, jak rano wstaniemy. Czy będzie słonecznie, czy deszczowo. Także to się okaże. A póki co kąpiemy się, korzystamy z pogody i tak jak mówiłam, dzisiaj nie wybieramy się nigdzie, żeby zwiedzać i tak dalej. Wczoraj Orebić, Pelješac. Było super, ale dzisiaj chcemy czas spędzić. Tak to wygląda. Czas spędzić u nas. Zjemy pizzę, zrobimy jakieś grilla. Będzie fajnie. No i cały dzień praktycznie w wodzie, plażing. Także my nie musimy leżeć na plaży, na leżakach i się martwić, bo mamy leżaki na tarasie u nas. Słońce świeci, także cienia też mamy dużo. Drzewo daje sporo cienia, także to jest fajne. Więc jeżeli za gorąco, to oczywiście można iść do cienia. Chłopcy coś tam rozkminiają. No, jest super. To jest prawdziwy chill out w Chorwacji. Czego chcieć więcej? Tak? Tak, proszę Państwa. Także jeszcze Wam pokażę trochę podwodnego świata. Co prawda tu tylko kamyczki, jak widzę. Nie widzę rybek, ale może Wy coś zauważycie. No i chyba się połączymy już potem podczas naszego posiłku. Zamówiliśmy pizzę. Zobaczmy, co my tu mamy. Patrzyliście?
Nie. Nie.
Oho, ho.
O, o, o.
Mhm.
Także objadamy się pizzą. Mamy 3, więc jest uczta prawdziwa.
Tak.
<laughs>
Powiem tak, że tylko jemy, jemy, a nic żeśmy nie powiedzieli, ale pizza naprawdę ciasto fajne. I tutaj dużo dodatków, pomidory, rukola i jak to mało się nazywa?
Krewetki.
Krewetki. W drugiej pizzy mamy, popatrzcie, szyneczka, pieczarki, nawet salami dali. No to widać taka pizza na bogato i dosyć sporo tego. Dużo sosu. Ciasto fajnie wypieczone. I zaraz zobaczymy trzecią pizzę. O, a tu trzecia pizza z tuńczykiem. No i nie pożałowali tego tuńczyka, że naprawdę ładnie. A tak oto przedstawia się rachunek za pizzę.